Gorąco Państwa zachęcam do tego, żeby Państwo się nie bali sterydów. My w, po, w powszechnym mniemaniu pokutuje taki mit, który powstał kilkadziesiąt lat temu, kiedy w leczeniu wielu chorób stosowaliśmy bardzo wysokie dawki sterydów. Sterydy podawane w tabletkach albo w zastrzykach, czyli działające ogólnoustrojowo, które miały całą masę działań niepożądanych. Nowoczesne leki sterydowe docierają albo tylko na śluzówkę, albo na skórę, są podawane w bardzo małych dawkach. Dla przykładu dawki podawane w leczeniu ogólnoustrojowym czy systemowym to były dawki miligramowe, nie wiem, dziesięć, piętnaście, dwadzieścia miligramów, pięćdziesiąt miligramów. Jeżeli my podajemy na śluzówkę, na przykład błony śluzowej nosa, to podajemy pięćdziesiąt mikrogramów, prawda? W leczeniu astmy sto, dwieście, pięćset mikrogramów, czyli to są dawki tysiąckrotnie mniejsze niż te, które były stosowane wiele lat temu. Stąd, proszę Państwa, naprawdę one działają tylko w tym miejscu, gdzie są podane i działań systemowych w zasadzie, czy prawie że nie mają. Taką strategią w leczeniu alergii jest strategia unikania alergenów, prawda? Czyli staramy się zrobić tak, że nie tylko leki, ale też zmniejszyć ekspozycję. No, to jest szalenie trudne. W przypadku roztoczy kurzu domowego, które są powszechne i towarzyszą człowiekowi, no to no, trochę sprzątać, prawda, mrozić zabawki, wietrzyć pomieszczenia, wietrzyć pościel. Te strategie, jeżeli je wszystkie sumujemy, to rzeczywiście działają. Możemy próbować od, odkurzać pomieszczenia intensywnie, prawda? Używamy filtrów HEPA po to, żeby oczyścić e, mieszkanie w przypadku e, alergenów sezonowych. E, Więc to są te strategie wspomagające. Natomiast leczenie, tak, farmakoterapia jest tak naprawdę głównym czynnikiem.